Powiem wam, że dwóch widzów podesłało mi naprawdę konkretne batelki, od których dzisiaj zaczniemy odcinek. No i zaczynamy od pierwszej konkretnej bitwy. No powiem wam, nie sądziłem, że w tej bitwie będzie aż taki potencjał. Batla za sto siedemdziesiąt trzy ziko, cztery osoby. No i najlepsze jest to, że jest to generalnie szerdzik. No i powiem wam, że na dwadzieścia Revolution Case'ów jedna taka skrzynia to jest dziewięć ziko. No nie spodziewałem się, nie spodziewałem się tych oto rękawiczek. Zobaczcie to, że one wypadły fabrycznie nowe. Minimal weary kosztują jakoś pionę. No ale fabrycznie nowe już kosztują piętnaście, więc to jest naprawdę gruby podział. Jak za sto siedemdziesiąt trzy ziko. Szkoda, że tej batelki mój widz nie zrobił na trzy osóbki. No szkoda, generalnie szkoda, no ale na cztery też ładnie dało, bo sami zobaczcie, w sumie z takiej taniej batelki udało się mojemu widzowi zrobić M dziewięć Freehand, dwie emeczki i jakieś tańsze skiny. E, przejdziemy sobie do drugiej batelki. Druga batelka jest generalnie tańsza. Zobaczcie jeszcze w ogóle, co widzowie mi napisali. No i lecimy do drugiej batelki. Też muszę wam pokazać coś mojego, ale przejdźmy na razie do tej drugiej batelki. No i zobaczcie to, Slime Case'ik, A W P Case, no i mamy Train Collection, czterdzieści cztery złote, a Slime Case'ik na sam początek wypluwa Digla. Digla, Jormungandra, Slime Case bez boosta, bez Jestera wypluł takiego konkretnego Digla. No i zobaczcie to, że batla za czterdzieści pięć ziko. No i Digielek w sumie zgarnięty, generalnie za Digla można wziąć naprawdę zajebistą kosę. Oczywiście zrobione jest to na moim kodzie, dziękuję wam za grę na moim kodzie. Jakbyście mieli jakieś fajne bitwy, ewentualnie przegrane bitwy, możecie je podsyłać na Instagramie lub na Discordzie, macie linka w opisie. E, no i mały update'ik, ja wam muszę pokazać moje E Q, bo coś udało mi się trafić i to nie byle co. No nie byle co, bo sami zobaczcie co mam. E, mam Gold Arabeskę. Gold Arabeska fabrycznie nowa. E, mam jeszcze Sport Glovesy Vice Field Tested. Generalnie arabeskę sprzedaję, bo mam w ekwipunku Gold Arabeskę, więc leci na sell. A te Vice, te Vice'y chcę wam dołożyć. Chcę wam dołożyć i to będą jeszcze dodatkowe glovesy dla osób, które grają na moim kodzie, ale to będzie dla konkretnych wariatów, którzy grają za trzy dychy. Ponieważ za osiem ziko jest do zgarnięcia Classic, Kałach, Ursus Knife, Karambit Urba, Urban Mask. Za dychę macie emeczkę Printstream Survivala, za piętnaście jest Classic Knife, za dwie dychy M dziewięć Black Laminat, a za pięć dych jest Glock Fade, dlatego będzie pomiędzy. Trzy dyszki, Sport Glovesy, Vice'y. Jak ktoś wjeżdża za trzy dychy z moim kodem, ma szansę zgarnąć Glovesy, Vice'y. No i wszystko, co jest poniżej trzech dyszek. A za pięć dych, no masz szansę generalnie na wszystko, czyli nawet na Glocka Fade'a. E, będzie to dostępne, ale umówmy się, dopiero od poniedziałku, od godziny piętnastej dziesięć takiego dodatkowego skina wam wrzucam, bo udało mi się go trafić. No powiem wam, że rozdanie wygląda konkretnie, jednak pamiętajcie, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać.
Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić te najlepsze, wymarzone skiny. A dodatkowo nie jest to losowanie. Te przedmioty zgarniasz razem z wpłatą jako prezent, a żeby zagrać na moim kodzie i zgarnąć te skiny, klikasz sobie zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. E, pewnie jesteście ciekawi, skąd mam Gold Arabeskę, generalnie z Golden Era Case'a. Jedną otworzyłem na Jesterku. No, wypadł Gold Arabeska, jest to trzeci najlepszy przedmiot w tej skrzyni. Ja myślę, że zaczniemy dzisiaj odcinek od tej skrzyni, jednak otworzę ją trzy razy na buście. No i powiem wam, że pierwsze trzy skiny dosyć średnie, zobaczmy jeszcze trzy. No powiem wam, że mamy Shit Lightninga, Hyper... Ej, pięć siedem fabrycznie nowy Hiperbestia, więc nie ma źle. Dobra, no to jeszcze trzy. Jak pięć siedem wypadł fabrycznie nowy... Ej, jakby fabrycznie nowy pięć siedem i Glock ten w StatTraku? No, Minimal Wear. Fabrycznie nowy byłby lepszy, ale to możemy jeszcze takie trzy tutaj ciachnąć. No i powiem wam, że lipa. Mamy M P siedem, mamy C Z i mamy M P dziewięć. Odpuszczam sobie tą skrzynię. Spróbujmy Pinatę. Pinata to jest ciekawa skrzynia. Trafiłem już Glocka Fade'a i trafiłem Talona, Knife'a, Dopplera, Black Pearla i zobaczcie to, że jest to najlepszy nóż w tej skrzyni. E, no i myślę, że możemy, ale pootwierać to na buście. Kosa była blisko i zobaczcie, mamy zero trzynaście. zero trzynaście na kosę na buście, to nie jest jakiś mały procent, no bo zobaczcie, że na Glocka Fade'a mamy zero zero jeden, zero zero sześć na A W P i tak właśnie patrząc na te procenty sobie pomyślałem, że może uda nam się trafić tutaj kosę, ale myślę, że nie będę jakoś mega próbował. Spróbujemy otworzyć jeszcze dziewięć skrzynek. trzy, sześć i ostatnie trzy. No mamy jedynie emeczkę. Mamy znowu emeczkę. Ej, to mogę jeszcze trzy otworzyć. Mamy Digla w ogóle, mamy Galila. Tutaj słabo. O, i kosa przeleciała, a właśnie na nią liczyłem. E, myślę, że zaraz z tą skrzynią na buście zrobimy sobie batelkę. Bo nawet fajne przedmioty tutaj wpadają, przykładowo ta emeczka, tutaj jakiś pięć siedem, ta, ta emeczka w StatTraku, digielek w StatTraku, no zobaczcie to, teraz te dwa digle naprawdę ładnie jebły, jeszcze Galilek w ogóle fabrycznie nowy, teraz digielek Minimal Wear, mamy P dziewięćdziesiąt, no i dobra, kosy nie udało się trafić, pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, w ogóle za niedługo będziecie mogli odebrać sobie prezent w postaci skina, to oczywiście dla osób chętnych, ale on będzie najprawdopodobniej w ogóle darmowy, tylko dopiero go można odebrać po siódmego sierpnia, więc po siódmego sierpnia, no zapraszam tutaj każdego, będziecie mieli coś za friko. Jak widzicie, w ogóle zniknęły procentówy, no ale ja myślę, że spróbujemy otworzyć breakouta, otworzymy go na początek piętnaście razy. Zwykły breakout bez Jestera, kosa jedna się tam pojawiła, no ale niestety nie udało się trafić, a jeszcze dziesięć.
No, ze zwyklaka ciężko, chociaż mamy zero przecinek dwa pięć sześć procent. Zobaczmy taką jedną na Jesterku. No i mamy Digla Konspirację. Dobra, sprzedaję tego Digla i ja myślę, że robię batelkę. Tak patrzę, czy są jeszcze jakieś fajne battle, ale z tego co widzę, no to tak w sumie średnio najeża bym powiedział, dlatego ja robię swoją batelkę, robię ją na underdogu i myślę, że kurde, pierwsze co to na pewno wrzucimy tą skrzynię Pinatę i damy ją pięć razy. pięć razy na buście, a jedną wrzucimy sobie na Jesterku. E, damy tą Golden Era trzy razy na buście. No i na Jesterze ona kosztuje ósemkę, więc sobie odpuszczę, ale damy trzy Vaporwave na buście, jedną na Jesterku. Widzę, że tutaj jeszcze mamy szansę w ogóle wrzucić procentówę. Z batelek jeszcze nie zniknęły, więc dam dwa procent Dragon Lore, cztery procent Slotera, damy jedną hydrę na Jesterze, dajmy Breakouta, bo Breakout nic nie wypluł, ja myślę, że mogę go wrzucić nawet dwa razy i jeszcze bym czymś dojebał. Potężnym. I damy sobie All-Star Case'a jednego na buście i kończymy jednym na Jesterze, Underek na trzy osoby. No i zobaczmy, czy ta batla tutaj dobrze pierdzielnie, ale zanim ta batelka, no to zobaczcie ostatnich zwycięzców, którzy już otrzymali swoje przedmioty. No sami zobaczcie, otrzymali już skinki, tam macie w sumie jakieś dowalone kałaszki, emeczki, no skiny generalnie za trzysta, czterysta, pięćset, nawet do tysiąca złotych, więc e, gratulacje dzisiaj. Umówmy się, że jak tą batelkę zgarnę i naprawdę konkretny będzie drop, no to rozdam wam może jakieś glowsy. Niech będą glowsy, ale zobaczmy, jak ta batelka pójdzie, bo może być ciężko ją zgarnąć, zwłaszcza że na początek trafiam od razu Galila z Pinata Case'a. Może druga coś... Mamy drugiego Galila. No i powiem wam, że skrzynia za sto sześćdziesiąt osiem ziko często rzuca tego Galila. Ja osobiście mam go w E Q i ten Galilek naprawdę zajebiście wygląda. Powiem wam, że ten skinek jest mega ciekawy, to jest też nowy Galil, więc naprawdę fajny, ale szkoda, że nie wpadł dla nich. Chociaż w sumie Alex nas już przegonił. No i jeszcze jedna emeczka. Ta emeczka to jest też dobry drop w ogóle ze skrzyni na buście. Zobaczmy, co da Jester. Okej, Jester dał Galila. No szczerze, gorszy drop niż na buście, bo na buście przynajmniej te dwie emeczki wpadły. No i powiem wam, że te emeczki robią robotę. Jak na skrzynię za sto sześćdziesiąt osiem ziko. Zobaczmy tą Golden Erę. Na początek w sumie dała pięć siedem. Emeczka Printstream, w sumie dwa gloczki Neonoir. Na razie wyszliśmy na prowadzenie. Jeszcze jeden gloczek, tym razem ale bez StatTraka. No powiem wam, że trochę z tego boosta się uzbierało. Patrząc na to, że skrzynki za sto sześćdziesiąt osiem i za czterysta dwadzieścia ziko, to ten boościk naprawdę wypluł fajne przedmioty. Bo sami zobaczcie, tutaj gloczki, w sumie ten za tysiąc trzysta, mamy w ogóle emeczkę Printstream z tej skrzyni i zbliża się w ogóle Jester, Vapor, Wavik, Motylek Fate. Ja pierdzielę. No powiem wam, że dało lepiej, chociaż no nie, no nie dało jakoś mega lepiej na tym buście, ale podobnie, no podobnie dało. Dragon Lorka nie wjechała, M dziewięć Slotter również, no i zobaczmy, trzy skrzynie na Jesterze, w tym Hydra. Mamy pięć siedem w StatTraku chociaż? O, bez StatTraka, no lipa, w sumie zawsze coś by było w tym sta-, z tym StatTrakiem, a tak, no to niestety bez StatTraka ten pięć siedem jest mega, mega tani.
No, mogło dowalić motylkiem. Oczywiście nie dla mnie, ale zobaczmy jeszcze All Star Case'a. Jakby wpadła tutaj naklejka Titan. O, ja pierdzielę. No mogło wpaść to u góry. Powiem wam, że zgarniamy tą battle, ale jak sami widzicie, no nie ma tutaj dobrego dropu, więc na razie na glowsy, na glowsy dla was nie ma, ale zobaczmy tą pinatę jedną na Jesterku. Otwierają ją sporo na buście, może na Jesterze przywali czymś potężnym. Mamy M P siedem, drugi najgorszy możliwy przedmiot do trafienia. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, ale spróbujmy jeszcze otworzyć ją w sumie dwanaście razy. dziewięć. Dobra, i ostatnie trzy bez szybkiego trybu. Zobaczmy, czy może wleci kosa. Niestety nie. Ciężko. W sumie zero przecinek trzynaście procent jest mega ciężko. E, spróbujemy. Spróbujemy jeszcze trafić kosę, ale przykładowo ze skrzyni Phoenix otwieram piętnaście zwykłych skrzynek bez Jestera. Ok, nie ma nic. A zobaczmy tutaj na Jesterze jedna. Mamy nowy antyk. No jest to niby czwarty, najlepszy przedmiot, ale no bez szału. Zobaczmy jeszcze może Frakczura. To jest najtańsza skrzynia. Otworzymy ją dwadzieścia razy. dwadzieścia razy i zobaczmy, czy z dwudziestu skrzynek coś już wleci, oczywiście bez Jestera. Okej, też nic nie wleciało. A ja mam pomysł. Brawo, case'ik dziesięć razy. dziesięć razy. Pierwsze trzy emeczka, drugie trzy P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon. Ej, i P dwa tysiące. Zobaczcie to, że tutaj te dziesięć się naprawdę fajnie opłaciło. Zobaczmy jeszcze dziesięć. Fire Serpent jakby wleciał, ale mamy znowu P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon. Kosa przeleciała. Ej, to jeszcze dziesięć, bo tutaj jest dobry. Dobry drop z Bravo Case'a. No, Bayonet. Bayonet Crimson, jak on by był fabrycznie nowy, no ale zobaczcie, że tutaj przy Bravo Case'ie wpad-, wpadła kosa i znowu wpadło P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon. I mamy znowu zajebisty drop. Ej, na P dziewięćdziesiąt mamy tutaj jeden procent, na P dwa tysiące też na A W P. Na koskę mamy w sumie standardowo. Zobaczmy jeszcze trzy. Znaczy trzy, dziesięć. O, była znowu blisko kosa. Niestety tym razem nie wpadła. Dobra, ostatnie dziesięć. Jeszcze jedna próba. Mamy znowu P dziewięćdziesiąt, tylko tym razem nie jest w ogóle Battle Scarred. Mamy Digla Golden Koi, a A K Fire Serpent był mega blisko. No i znowu te dziesięć się nawet opła-, opłaciło. Mamy P dziewięćdziesiąt w StatTraku. I ostatnia kosa. Oj, nie ma, dobra. Ja myślę, że jedną taką na Jesterku. Zobaczmy.
No jakby trzy Fire Serpenty. Trzy Fire Serpenty dostaje P dwa tysiące, zobaczmy jeszcze jedną. Ej, no powiem wam, że szczerze, jedna na Jesterze kosztuje tyle co dziesięć zwykłych i te dziesięć zwykłych lepiej daje niż ta na Jesterze. A zobaczmy jeszcze Weapon Case'a, dziesięć zwyklaków. Mamy Glocka Smoczy Tatu... Tatuaż, mamy Case Hardenta w StatTraku. I dwa Glocki Smoczy Tatuaż, ja to w ogóle sobie e, zostawię, ale tutaj, aha, ale tutaj za dziesięć skrzynek. No jest wciul więcej, ale jest dobry drop. Mamy znowu Glocka, mamy A W P, mamy znowu Kałacha, mamy Digla. Ej, dojebany drop jest w ogóle z tej skrzyni. Zobaczmy jeszcze dziesięć. Mamy Digla. Tutaj nic. Oj, nic. I ostateczna. Oj, też nic. Dobra, tutaj troszeczkę gorzej. Chociaż te skiny tutaj są naprawdę sporo warte, więc nie ma tragedii. No i wleci emeczka Dark Water. Dobra, no powiem wam, że kałacha sobie zostawię. E, resztę sprzedajemy. No ja myślę, że czas na skina dla was. Spróbuję go zrobić. A zobaczmy może Luxuriusa. Tworzę dwa razy. Bez niczego, bez boosta, bez jesterka. Zobaczmy, co wpadnie. Mamy emeczkę Golden Coil i mamy Moto Glovesy Poligony. Poligony to jest dobry dropik, a emeczka Golden Coil za dwieście pięćdziesiąt ziko leci dzisiaj, stary, dla ciebie. Żeby wygrać ale emeczkę, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i osiem groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętajcie, że musicie mieć suba u mnie na kanale. I pamiętaj, ale stary, że to sprawdzam. Więc jeśli nie będziesz miał suba, wybiorę twój komentarz, to szukam od razu instant innego komentarza. A dzisiaj w komentarzu piszesz, po której stronie wolisz bardziej grać. Czy po stronie C T, czy po stronie Terro. Ja jakbym miał w sumie tak sobie pomyśleć, po której stronie lubię bardziej grać, to po Terro, bo tam jest kałaszek, a ja nie będę ukrywał, no ja lubię grać kałachem. Lubię grać kałachem, dlatego ja osobiście wybrałbym Terro. No jestem ciekawy, jak to u was wygląda, a ja robię ostatnią battle w tym odcinku. No i myślę, że trochę dowalimy, nawet myślę, czy nie dać e, Gold Fevera. Tak e, szczerze nad tym myślę. Damy jeszcze procentówę, bo ich nie będzie. I myślę, myślę, czy nie dać tej Golden Ery i jeszcze przykładowo dalibyśmy może raz, dwa, raz i jedną na Jesterze Pinatę. Możemy tak zrobić. Trochę się boję, nie będę ukrywał, że ten Golden Era tutaj nie zaskoczy, ale dobra, spróbujemy. Spróbujemy jednego takiego szerdzika zrobić, a może Hydra wypluje Pandory, Hedgemazy, no zobaczcie, za trzy stówy ponad. Damy mocne boty do tej batelki, no i liczymy pierwsze co na takie dwie emeczki Night i ten szerdzik byłby zajebisty. Ale niestety nie wpada ani jedna, najlepszy drop to jest A W P Chrome Cannon Battle Skirt. No Dreams and Nightmare też nie zaskakuje, ostatnio zaskoczył motylkiem Emeraldem. O, Summer Case, zobaczcie to, że te skrzynki są na Jesterze, a jest tak tragiczny drop. No Breakout mimo Jestera też nic nie wypluł, nawet Cyrexa. Dwa motylki! Motylek Blue Steel, motylek Urban Mask, no mogło być lepiej, Hydra. Proszę, Hedgemazy! Br... Bloodhunty Bronze.
Blood, handy, brązy. Tragiczny drop. Liczymy na ostatnią skrzynię. Mimo dwóch motylków to żaden fajny nie wleciał typu Crimson, Fade, cokolwiek. Mamy jeszcze Glocka Fade'a na dobitkę. I proszę. Skrzynia za osiem kloca. Skrzynia za osiem kloca dała tak naprawdę najmniej. I robię jeszcze jedną battle. Raz, dwa. Jeden spektrum, dwie hydry, damy pinatę i damy trzy procent Dragon Lore'a. Ja robię jeszcze takiego undera na cztery osoby. To już będzie ostateczna bitwa w tym odcinku. Dalej nie wierzę, tam naprawdę się nawet fajnie nazbierało. Jakby jeszcze ta ostateczna... Remsua! Remsua mi wjechał do batli. Zobaczmy, czy to będzie królewska bitka z Remsułą? Okej, Remsua się cieszy, ale ja widzę, że... A nie, jeszcze nie wychodzę na prowadzenie. Zobaczmy, co da Spektrum. U S P Neo-Noir. No szkoda, że na razie bez żadnego złotego itemu, ale czas na dojebane glovesy. Ja pitole, nie ma żadnych glovesów. No na razie prowadzimy. Okej, Remsua prowadzi. No i straciliśmy właśnie prowadzenie tym Galilem. Może Pinata zaskoczy. Okej, Remsua nas okradł. Remsua nas okradł, a z tej batelki to wyszła w sumie jedna wielka lipa. E, emeczka jest wasza, a ja myślę, że zrobimy sobie coś takiego. Gloczek na sprzedaż, emeczka Night na sprzedaż, kałach na sprzedaż, zostawiam trzy dyszki, zostawiam talona i motylka, emeczka wasza, a to by było na tyle. Na razie.